Nie mów, że już nagrywasz.
Nie mówiąc wesołych świąt?
Bo to ma być dla klientów, tak?
A w której telewizji to będzie?
Ale co mam powiedzieć, że niby?
<laughs> Poczekaj, ja teraz to nie dam rady.
Ej, no zabiliście mnie teraz.
To jest okropne, ale to ma być na poważnie czy nie?
W tym pięknym okresie życzę Wam wszystkiego najlepszego.
Dajcie mi chwilę.
Wszystkiego, spełnienia marzeń, udanych prezentów i dużo cukierków pod choinką.
Żartujesz sobie?
A to idzie na żywo, czy co?
Ale to czekaj, to trzeba się skupić, ja się obudziłem.
Życzę wszystkim cudownego, spokojnego, rodzinnego czasu. Odpocznijcie i nabierzcie sił na nowy rok.
Nie wiem, nie umiem. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Poczekaj, poczekaj, nie nagrywaj, muszę to przemyśleć.
Wszystkiego dobrego na święta.
Poczekaj, daj mi sobie ułożyć w głowie, tak mnie wziąłeś z buta.
Dobra, no to życzę wszystkim dużo dobrego karpia, dużo dobrych pierogów, barszczu i dużo spokoju.
Kochani, w tym szalonym, zbliżającym się okresie, szczególnie dla fryzjerów, kiedy jest mnóstwo, mnóstwo pracy, życzę Wam, żeby znaleźć chwilę spokoju, chwilę dla rodziny, ciepłego czasu przede wszystkim Wam życzę spędzonego w domu. No i tego życzę Wam ja.
Kurczę.
Więc życzę wszystkim spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt.
To jedzcie, bawcie się i tańczcie do rana.
Jeszcze więcej.
Wszystkiego dobrego, życzę udanych kolorów oraz strzyżeń przed świętami i po.
Kochani, wszystkiego najlepszego przy stole, z najbliższymi. Ode mnie i od tutaj grona, które tutaj stoi, też ich nakręćcie, żeby nie było. I
Wesołych świąt!
Pogody ducha, zdrowia, rozwoju, samorealizacji, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dużo, dużo śniegu i dużo bałwanów. <laughs> Tak, no, żeby było fajnie i wesoło.
Zdrowych, radosnych i pełnych ciepła i miłości wesołych świąt.
Cześć wszystkim, do widzenia.
No czemu tyle kręcisz? <laughs>